Serdecznie zapraszam Was dzisiaj na projekt denko. Jest to trzeci projekt denko na moim kanale. Tak de facto wcześniejsze dwa projekty denko to były projekty głównie z kolorówką luksusową. Teraz takiej kolorówki absolutnie nie mam. Mam tutaj tylko pielęgnację i takie podstawowe rzeczy, także takie docelowe, także mam nadzieję, że będzie Wam się podobało i miło spędzicie ze mną czas. Tutaj są wszystkie moje produkty. Mam ich, jak widzicie, dość dużo. I może zacznę od razu, nie będę się rozdrabniać. Wiecie, że ja nie za bardzo lubię dużo gadać. Produkt to są chusteczki do demakijażu. Chusteczki firmy Derma do wszystkich rodzajów skóry, 3 w jednym. Powiem Wam tak, jeżeli macie okazję kupić te chusteczki u siebie i je zobaczycie, to proszę Was, nie róbcie tego. Ja uważam, <laughs> że po prostu nic kompletnie, co jest tutaj napisane, się nie sprawdziło. Ja wzięłam te chusteczki tylko i wyłącznie dlatego, że one były bardzo tanie, one były najtańsze ze wszystkich chusteczek w moim Tesco akurat. I powiem Wam szczerze, że nic kompletnie, jedyne co to zmywały mi maseczkę, na przykład ze Ziai, z zieloną glinką. No ale no one nie są od tego. Także ja nie jestem z nich zadowolona i one dla mnie nieładnie pachną, są takie po prostu suche, wysuszają, trzeba naprawdę trzeć tą skórę, żeby zetrzeć makijaż, a to nie o to chodzi w tych chusteczkach, także zdecydowanie nie. Następnie to mam tutaj Listerine do białych Stay White. Ja w przeciwieństwie do wielu dziewczyn, które mówią, że ona nie wybiela zębów, ja uważam, że ona się przyczynia do wybielania zębów mimo wszystko. I ja jestem z niej bardzo zadowolona, ja ją używam, to jest chyba moje już jakieś, nie wiem, 15 opakowanie. Mam też taką szynę gumową do spania, żeby nie ścierały mi się zęby, także może też tą szynę w tym Listerine. Bardzo fajny produkt, ja go bardzo lubię i bardzo Wam polecam. Zostając przy zębach, następna rzecz, którą chciałabym Wam polecić, to jest pasta Pearl Drops Hollywood Smile. Bardzo fajna pasta, 50 ml na długo starcza. Ja jestem bardzo z niej zadowolona i moim zdaniem ona mi trochę wybieliła zęby. Natomiast mój dentysta mnie potępił, powiedział, że wybielające pasty ścierają szkliwo, znaczy oczywiście, no wiadomo, no to nie odkryło Ameryki, ale ja jestem bardzo zadowolona z tej pasty i nie będę jej używać na pewno często, ale na pewno do niej wrócę, bo bardzo fajna pasta i rzeczywiście zauważyłam wybielanie zębów. Następny produkt, jak już zostajemy przy takich podstawowych rzeczach, to jest Satin Care żel do golenia. Może to jest głupie, że to pokazuję, ale chciałam Wam pokazać, że właśnie ja bardzo lubię ten żel. Mam wrażenie, że on jest taki nawilżający i zmiękczający bardziej. Inne są też zapachowe, bardzo lubię też ten różowy.
On jest z aloesem i uważam, że jest w ogóle bardzo, bardzo wydajny. Naprawdę myślę, że to jest chyba jeden z najbardziej wydajnych produktów, jakie mam pod swoim prysznicem. To na pewno. Zostając przy prysznicu, mam tutaj też Dove Go Fresh. Ja szczerze mówiąc się troszeczkę pomyliłam, bo liczyłam na to, że wybieram na półce żel odżywczy z aloesem, a wybrałam z ogórkiem i zieloną herbatą. Akcent zielonej herbaty kompletnie mi tutaj nie pasuje, nie podoba mi się i mam wrażenie, że on jest bardzo niewydajny. Mam wrażenie, że przez to, na przykład jak wcześniej Wam pokazywałam, są takie żele w piance, takie piankowe, to one w musie, one były rewelacyjne i one są naprawdę bardzo fajne, bo bardzo wydajne, a ten jest niewydajny. Mam wrażenie, że dużo tego wychodzi. Teraz może, jak już zostajemy przy mydłach, i mam tutaj jeszcze mydło ze świeżej bawełny. To jest mydło z Bath & Body Works. Ja Wam pokazywałam już we wcześniejszym chyba projekcie denko ogórek i melon. Nie, melon chyba, bo ogórek jeszcze nawet nie pamiętam. Rewelacja. Ja uwielbiam te mydła, chociaż rzeczywiście przez to, że one są mniej wydajne, bo są jeszcze takie antybakteryjne w Bath & Body Works. One są mniej wydajne, ale ja po prostu kocham te mydło. Jak umyję się nim ręce, to ma się wrażenie, że te ręce są naprawdę czyste i takie sterylne. Super. Mam oliwkę do ciała. Johnson's Baby. Ja osobiście wolę oliwkę z aloesem Johnson's Baby, ale naprawdę jest rewelacyjna. Jak nie mam siły już i ochoty kremować się, balsamować, to właśnie używam oliwki. Jest doskonała, uwielbiam w ogóle oliwki, oleje, to jest samo dobro, że tak powiem. Tutaj mam odżywkę z firmy Balea. Dostałam ją od mojej koleżanki. I powiem Wam tak, że ja szczerze mówiąc, wiem, że nie powinnam tego mówić, bo dostałam od niej ją w prezencie, także przepraszam Cię, kochana, że tak mówię, ale ja nie mogłam się doczekać, kiedy ta odżywka mi się skończy. Kompletnie mi się jakoś nie sprawdziła, nie podpasowała, w ogóle jakoś tak nie mogłam się do niej przekonać. Próbowałam wiele razy, moim zdaniem ona nie daje żadnego efektu. Nie nawilża tak strasznie. Może dlatego, że ja używam odżywkę, tak jak Wam mówiłam, maskę z Macadamia Oil i może dlatego jakby <laughs> nic nie dorównuje tej masce, ale jakoś tak ja nie przekonuję się do niej. Wiem, że bardzo dużo dziewczynom się podoba ta maska, ta odżywka i w ogóle ta firma. Ja nie znajduję w tej odżywce nic, co by mnie zachwyciło.
I jeżeli chodzi o produkt do włosów, to jest John Frieda numer 3, odżywka. Bardzo fajna odżywka, naprawdę szczerze Wam ją polecam, jeżeli macie ochotę. Co prawda nie wiem, ile ona kosztuje, bo też ją dostałam od koleżanki, ale wydaje mi się, że ona jest troszeczkę droga. Następny produkt to są kremiki moje ukochane. Be Enchanted, to jest balsam do ciała z Bath & Body Works z witaminą E, olejkiem jojoba, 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 nie wiem jak zwał, tak zwał, już jak chcecie. I shea butter, fajny i taki nawilżający i fajny efekt. Jeśli chodzi o balsam, jeszcze mam tutaj masło z The Body Shopu. Ja kupiłam je na przecenie, też mówiłam w haulu o nim. To jest kokosowe. Kokosem nie pachnie, nie jest to mój ulubiony zapach. Zapach nie jest wcale ładny, ale bardzo fajnie nawilża i rzeczywiście na te, ja go używałam szczególnie w lutym, styczeń, luty i rzeczywiście na te miesiące zimowe, kiedy skóra jest wysuszona, bo kaloryfery są rozkręcone, fajnie się sprawdza, jednak ja kupiłam go tylko i wyłącznie dlatego, że był na przecenie i tylko i wyłącznie ten zapach mi został. Dlatego go wzięłam, ale normalnie bym na pewno takiego zapachu nie kupiła. Następnie to jest krem do twarzy firmy Lirene. Ja uwielbiam kremy Lirene, Ireny Eris. To jest odmładzanie, liposowy krem przeciwzmarszczkowy na dzień i na noc. Bardzo fajny produkt i też cena bardzo fajna. Polecam Wam serdecznie. Rzeczy, które tutaj mam, to mam tak. Nivea, żel krem do mycia twarzy, cera sucha i wrażliwa, takimi lekkimi drobinkami, więc no fajny, fajny, ale jednak taki do demakijażu nie do końca, bo trzeba po nim poprawiać oczy chusteczką. No i mam tutaj krem True Blue Spa z Parafina, super wygładzający krem do rąk z Bath & Body Works, znaczy balsam do rąk. Fajny, ale drogi niestety, także na pewno są tańsze odpowiedniki, ale bardzo lubię ten krem i rzeczywiście on jest fajny. Więc to jest cały mój projekt denko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Także do zobaczenia, pa pa!